Witam wszystkich serdecznie, to następny filmik dla początkujących, którzy chcą się nauczyć walczyć. Dzisiaj nauczymy się, jak uderzać kolanami. Tak, zwykłe kopnięcia albo uderzenia kolanami. Poprzednio mówiłem o ciosach prostych, o hakach, o sierpach, o hakach. Uczyłem Was, jak chodzić. To jest pierwsza rzecz, którą musicie się nauczyć, jeżeli chcecie się nauczyć walczyć. Więc jeżeli jeszcze ominęliście ten filmik, jeżeli chodzi o chodzenie i trzymanie gardy i waszej postawy na początku, zobaczcie te filmiki, wszystkie są opisane, wypisane w opisach. Wszystkie są wypisane w opisie. Ok, przechodzimy do kolana. Jak mówiłem wcześniej w tym filmiku o kopnięciach frontalnych i partyzantach, pierwsze zawsze idzie kolano. No i wiadomo, w kopnięciu kolanem, czy tam uderzeniu kolanem też pierwsze idzie kolano, bo co by innego. Teraz, jak możecie zacząć się uczyć tego? Trzymacie waszą gardę, tak? I powiedzmy, że zaczynacie się uczyć od tylnej nogi, czyli nogi, która jest z tyłu, nieważne, czy to jest prawa, czy to jest lewa, bo powtarzam jeszcze raz, jeżeli jesteście praworęczni, to wasza prawa noga jest z tyłu, jeżeli jesteście leworęczni, to wasza lewa noga jest z tyłu. Ja jestem praworęczny, więc mam prawą nogę z tyłu, tak? Teraz, jak zaczniecie się uczyć tego wszystkiego? Na razie tutaj w powietrzu możecie sobie wymyślić, że coś tutaj jest i po prostu podnosicie kolano. Tak? Podnosicie kolano do góry. Tak jakbyście chcieli... Mam piłkę do kosza na przykład. Tak jakbyście chcieli podbić piłkę. Ok? Jeżeli macie piłkę, to możecie nawet tak zacząć. Później drugą nogą, ale pamiętajcie, zawsze wracacie do tej pozycji. Zawsze noga wraca tam, gdzie była. Nie róbcie czegoś takiego, że robicie tak. Nie. Zawsze i wracacie. I wracacie. Ok? Teraz zaczynacie z nogą, która jest z przodu. Robicie to samo. Uderzacie i wracacie. Uderzacie i wracacie. I już teraz automatycznie nauczycie się wypychać biodro do przodu. Tak? No bo jeżeli musicie złapać piłkę, musicie gdzieś tam sobie tutaj gdzieś rzucicie, to musicie się wychylić, żeby ją złapać. Tak? Więc już automatycznie uczycie się złapać bioderko. Ale jeżeli nie macie piłki, to nic się nie stało. Po prostu trzymacie gardę i podnosicie kolano do przodu. Na razie nie musicie nic robić. Możecie nawet sobie rękoma tak złapać o rękę. Pamiętajcie, że zawsze wracamy do tej samej pozycji, jak jesteśmy na samym początku.
I zróbcie sobie 50 razy na prawe kolano i później 50 razy na lewe kolano. Tak? Bum. Jak już ogarniecie ten ruch i zaczniecie się czuć komfortowo z tym wszystkim, zaczniecie znowu używać waszych bioderek, tych potężnych bioder, z których zawsze wychodzi energia, tak? Dlatego kobiety są takie silne, bo mają biodra. Nieważne. Dobra. Mamy naszą gardę, tak? Patrzycie przed siebie i teraz jak robiliście kolana, teraz wypychajcie się bioderkami, czyli wypchnijcie to do przodu, tak? Bioderko wtedy naciągacie tutaj, wypychacie się do przodu, tyłek wam się spina, ta część idzie do przodu, a wasze barki idą do tyłu. Trzymacie dalej gardę, bum. Później druga, bum. Ok? Teraz, co zrobić ze stopą? Oto jest pytanie, bo każda szkoła uczy inaczej. Niektórzy mówią, że stopę musicie mieć obciągniętą, tak? Czyli musicie mieć palce obciągnięte do dołu. Inni, na przykład tak jak Muay Thai, uczą, chyba Muay Thai właśnie tak uczą, że palce idą do góry, tak, żeby napiąć tą część. Zazwyczaj tak się robi, jeżeli chcesz blokować low kick. Bo jeżeli blokujesz low kick, to też blokujesz, jak podnosisz nogę do góry, tak? Więc ja bym wam proponował na samym początku obciągnąć palce do dołu. Czyli zacząć w ten sposób, tak? Troszeczkę skierować, nie zostawiać nogi w ten sposób, tylko skierować ją troszeczkę do tyłu, stopę tam i wtedy, oj, i wtedy wyprostować tutaj tą część, bioderko do przodu i barki do tyłu. Tak? Co zrobić z rękoma? Trzymacie je tu. Na razie zostawcie je tu. W ten sposób. Później druga noga. Pum. Pum. Możecie sobie zrobić 50 razy na stronę bez przerwy, czyli na początku 50 razy tak i później 50 razy druga, albo po prostu na zmianę. Tak? Jeżeli zaczniecie się czuć komfortowo z tym ruchem, możecie zacząć chodzić. Czyli wybierzcie sobie jakieś tam miejsce w pokoju, gdzie macie i zacznijcie chodzić. Czyli zaczynacie od prawej nogi, albo od nogi, która jest z tyłu i robicie kopnięcie kolanem i robicie krok, tak? Później druga noga, kopnięcie kolanem i robicie krok. Teraz pokażę drugą stronę. Zaczynamy teraz od lewej nogi. Jest kopnięcie kolanem, wracamy na ziemię, kopnięcie kolanem i wracamy na ziemię. Teraz Wam pokażę, jak to jest z tej perspektywy. Czyli tak, tak, trzymacie ręce tu i trzymacie ręce tutaj, tak? Może zauważyliście, że ja już trzymam ręce inaczej, że ja robię coś takiego.
Ok? Czyli ja już powoli prostuję rękę tutaj. To już jest nawyk, który nabyłem i powoli wy też nabierzecie tego nawyku. Na razie garda w ten sposób. Tu. Tu. Ok? Powtórzę jeszcze raz. Zaczynamy od tego. Na początku samym podnosimy kolano. Bez żadnych tam rozciągania. Później drugie kolano. Jak już zaczniecie się czuć komfortowo z tym wszystkim, wtedy naciągacie. Pum, pum. I możecie już maszerować. Ok, teraz wam pokażę, jak wyglądają w praktyce kolana. Tak? Jak wam pokazywałem wcześniej, robicie to i robicie tak. Teraz zobaczcie, jeżeli on stoi tutaj, może troszeczkę tu. Jeżeli on stoi tutaj i ja zrobię tak, no to jedyne co to ja mogę go, nie wiem, w kolano uderzyć, tak? Nie sięgnę go. Ale jeżeli teraz wyciągnę bioderko, mogę go sięgnąć. Tym bardziej, jeżeli zrobię krok i wtedy położę nogę, nie? Czyli robimy krok i wtedy jesteśmy w stanie go dosięgnąć. To samo jest z nogą, która jest z tyłu, nie, która jest z przodu. Możemy zrobić krok do przodu i wtedy go uderzyć, tak? Zawsze naciągamy bioderko. Powiedzmy, z tej pozycji jestem. I jeszcze na upartego bym go sięgnął. O, jeszcze na upartego, tak samo tu. Jeszcze na upartego bym go sięgnął, tylko że to już jest troszeczkę bez sensu. Jeżeli już stoi tak, to wtedy robimy krok i wtedy możemy go uderzyć. Tak? Tak to wygląda mniej więcej w praktyce. Powiedzmy, jeżeli on chce się do mnie zbliżyć, zrób parę kroków, chcesz go uderzyć, wtedy mogę na przykład przechwycić jego rękę i wtedy z kolana i no i wtedy już wszystko inne, co tam się dzieje. Tak samo jest z nogą, która jest z przodu. Jeżeli chcesz do mnie podejść, mogę się obronić w ten sposób, zablokować go nawet w ten sposób. Tak? Ręce, pamiętajcie, po to macie gardę. Jeżeli on wyjdzie z ciosem. Tak? Możecie wtedy przechwycić. Jeszcze raz. Przechwycić i wtedy od razu wejść z kolana i go zablokować i wtedy możecie wszystkie inne ciosy robić. Więc pamiętajcie, zacznijcie od tego i później zacznijcie wchodzić i naciągać to wszystko. Zanim zaczniecie robić jakikolwiek z tych treningów, czy to kopnięcia, czy nawet ciosy, bo też warto się rozciągnąć przed ciosami, bo też naciągacie sobie tutaj bioderko, robicie skręty, więc też warto być rozciągnięty, więc róbcie rozciągania. Macie już dwa filmiki dla początkujących rozciągania, linki są w opisie, więc się rozciągnijcie, rozgrzejcie i dopiero wtedy możecie zacząć trenować. Ok? To były wasze kolana. Uczcie się, ja spadam dalej. Peace out.